ósmego października Rada Miasta podjęła uchwałę o odrzuceniu wniosku w sprawie przeprowadzenia referendum lokalnego. Miało ono dotyczyć obniżenia stawki za wywóz odpadów komunalnych. Za przyjęciem takiej uchwały było czternastu radnych, a pięciu wstrzymało się od głosu. Przypomnijmy, że grupa dziewięciu mieszkańców Łukowa skierowała do burmistrza wniosek o przeprowadzenie referendum lokalnego w sprawie obniżenia opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi, które pobierane są co miesiąc od mieszkańców Łukowa. We wniosku zaproponowano treść pytania, które zostało sformułowane w sposób następujący. Czy jest pan, pani za obniżeniem stawek opłat za wywóz śmieci na terenie miasta Łukowa tak, aby odpowiadały rzeczywistemu kosztowi wynikającemu z umowy spółek oraz ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, ustawy śmieciowej? Do wniosku dołączono trzy tysiące siedemdziesiąt podpisów, które złożyli mieszkańcy Łukowa. Aby spełniony został warunek wynikający z ustawy o referendum lokalnym, wniosek powinien zawierać co najmniej dwa tysiące czterysta trzydzieści dziewięć poprawnie złożonych podpisów. W wyniku przeprowadzonej weryfikacji komisja ustaliła, że pod wnioskiem złożono sześćset siedemdziesiąt sześć podpisów zawierających błędne lub niepełne dane. Brakowało podpisów, wpisywano błędne imię lub nazwisko, podawano błędny adres lub błędny PESEL. Komisja odrzuciła też podpisy, które miały pokreślony numer PESEL. Wykreślenie tych podpisów sprawiło, że pod wnioskiem zabrakło czterdziestu pięciu podpisów. Komisja uznała również, że występuje rozbieżność pomiędzy pytaniem referendalnym wskazanym we wniosku, a stwierdzeniem postawionym na kartach, na których zbierano podpisy dla inicjatywy jego przeprowadzenia. Podczas sesji radni nie dyskutowali ani nad uzasadnieniem przedstawionym przez komisję, ani nad projektem uchwały. Natomiast po sesji burmistrz Dariusz Szóstek tak skomentował całą sytuację.
Moim zdaniem powinno być odrzucone jeszcze te tysiąc podpisów, pod którymi pan Dziudzik i jego grupa poczynili dopiski. Zresztą pan Dziudzik tego nie ukrywał. To raz. Dwa, że pewnie nie za bardzo był sam zainteresowany tym referendum, a bardziej raczej skupił się na swojej kampanii politycznej. Tak jak mówię, był to dla niego doskonały sposób na prowadzenie darmowej kampanii politycznej, bo ja przypomnę taki zapis, że inicjator referendum lub jego pełnomocnik mają prawo uczestniczyć w pracach tej komisji, która miała się pochylić nad prawidłowością złożonego wniosku. Pan Dziudzik skorzystał bodajże dwa razy tylko i to w bardzo ograniczonym zakresie. Dlatego myślę, że ten efekt pracy Komisji, później wniosek do Rady Miasta o odrzucenie tego wniosku o referendum był po prostu bardzo, bardzo słuszny. Natomiast oczywiście to jakby nie kończy dyskusji na temat gospodarki odpadami. To nie jest tak, jak chciałby później mówić pan Dziudzik, czy, czy wtórujący mu pan Chudek, który, który raptem teraz stał się gorącym orędownikiem referendum, że, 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 że nie należy, że, nie, że na przykład nie należy rozmawiać. Oczywiście, że należy, należy rozmawiać i są możliwości, i są możliwości dyskutowania. Natomiast ja jeszcze raz powtarzam, że cena odpadów w naszym mieście została skalkulowana. Teraz, kiedy zrobiliśmy taką wstępną analizę kosztów za dziewięć miesięcy, bo zapłaciliśmy już rachunek za wrześ, za sierpień, czyli, czyli praktycznie właściwie osiem miesięcy, to ten rachunek za sierpień wyniósł jeszcze więcej niż rachunek za lipiec, bo sto siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. I po podsumowaniu kosztów z tych pieniędzy, które, które zostały, wyszło dwadzieścia siedem tysięcy za te osiem, osiem miesięcy. Oczywiście nie grozi nam paraliż śmieciowy, dlatego że przez cztery miesiące mieszkańcy jeszcze zapłacą rachunki za śmieci i na pewno tych pieniędzy wystarczy. Natomiast oczywiście jest możliwość obniżenia kosztów wtedy, kiedy pojawi się więcej jeszcze odpadów segregowanych. I ja przypomnę, że może w Siedlcach są o złotówkę tańsze, w Węgrowie, w Sokołowie są na, na podobnym poziomie śmieci, ale tam ludzie nie dostali pojemników za darmo, tak jak, tak jak u nas, tylko musieli je sobie kupić. Więc odliczając koszty pojemników, gdybyśmy mieli zrezygnować z tego zakupu, no to wyszłoby pewnie u nas jeszcze taniej niż w sąsiednich naszych miastach.
Do zaistniałej sytuacji odniosła się również przewodnicząca Rady Miasta Urszula Bancerz.
Z takich uwag co do tego, co się wydarzyło, chociażby na tej ostatniej nadzwyczajnej sesji, to mam takie dwie, dwa spostrzeżenia. Po pierwsze, był to wniosek obywatelski. Podpisało się prawie trzy tysiące osób na sali w trakcie trwania, podejmowania decyzji przez Radę. Był tylko jeden przedstawiciel, mianowicie pan Sławomir Dziudzik. No, taki, takie wrażenie, tak? Jeśli to jest akcja obywatelska, brakowało przedstawicieli tych mieszkańców i tego społeczeństwa, które było za przeprowadzeniem referendum. I kolejne moje spostrzeżenie to zachowanie pana radnego Jerzego Kamińskiego, który uczestnicząc w pracach komisji podpisał się za wnioskiem o odrzucenie wniosku referendalnego, natomiast na sesji wstrzymał się od głosowania. Niespójność w działaniu.
O komentarz poprosiliśmy też pełnomocnika grupy inicjatywnej Sławomira Dziudzika.
Jeżeli chodzi o zbieranie podpisów, to jest całkiem normalne, że różnego rodzaju błędy się zdarzają. Ja sam, uczestnicząc dwukrotnie w posiedzeniu komisji, przyznałem, że rzeczywiście nieprawidłowy jest podpis na przykład taki, wpis taki, gdzie osoby mają dwuczłonowe nazwisko, a podawały tylko jedno nazwisko. Podobnie z imieniem było, że podawały im imię używane przez siebie i przez rodzinę, gdy tymczasem w dowodzie to imię jest drugim imieniem. I sam przyznałem, że w takiej sytuacji ten podpis jest oczywiście nieprawidłowy. I tu się zgadzam.
Co pan powie grupie inicjatywnej, kiedy się z nią spotka? Jak pan wytłumaczy to, że wiele miesięcy pracy, ciężkiej pracy, namawiania mieszkańców, no właściwie idą dzisiaj na marne?
Będziemy się odwoływać. To znaczy złożymy skargę, przynajmniej tak na, na tę chwilę, analizując to, z czym zapoznała nas pani przewodnicząca komisji. Myślę, że komisja wykonywała swoją pracę tak, jak, jak powinna. Natomiast jeżeli złożymy tę skargę, no to już Wojewódzki Sąd Administracyjny po prostu stwierdzi, czy nie oceni na pewno pracy komisji. Ja też nie chcę jej teraz oceniać. Dla nas jako grupy inicjatywnej i dla mieszkańców, które podpisały, poparły referendum, jest najważniejsze to, żeby stwierdzić, czy rzeczywiście zakwestionowane mm, poprawki, bo tu przede wszystkim o to chodzi, prawda?